Zadanie 27. Pewnie już troszkę byliście zmęczeni na tej maturze. Ja się nie dziwię, bo tyle zadań, kurczę, i to naraz. Więc polecam Wam przed tą taką właściwą maturą sobie porządnie odpocząć. Już nie robić tych zadań, nie przeglądać nic, po prostu dać mózgowi sobie odpocząć, bo on wtedy zupełnie inaczej pracuje. Zresztą pewnie po mnie też widać, że już jestem troszkę zmęczona, bo nagrywam to wszystko jednego dnia, bo po prostu chcecie wiedzieć, jak Wam poszło. I robię to dla Was. Więc jeżeli doceniasz to, co robię i chcesz, żebym to robiła dalej, <laughs> bo pomagają Ci moje filmiki, mam nadzieję, to dodaj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żebym po prostu wiedziała, że to ma sens i że pomogłam Ci w czymś i żebyś po prostu dostawał powiadomienia o kolejnych filmach, które mam nadzieję pomogą Ci w przygotowaniach do matury, tej właściwej. Dobra. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dany jest okrąg O o równaniu. No i mamy równanie. Okrąg O przecina oś OY w punktach o współrzędnych. No i pewnie już zwróciłeś uwagę, że wkleiłam tutaj z karty wzorów, dosłownie, równanie okręgu. No i jak porównasz to z tym, no to widzisz, że wiele rzeczy już można odczytać. Tutaj jest i tutaj AB, które są zresztą współrzędnymi środka okręgu. Czyli jak spojrzysz na to, no to A jest równe 3 i uwaga, nie minus 3. 3, bo we wzorze był minus, czyli tylko to bierzemy. Natomiast B jest również równe 3, czyli ten okrąg ma środek w punkcie 3, 3. Może wiecie co, ja to narysuję, żeby było wiadomo mniej więcej o co chodzi. 3, 3. Tutaj jest środek. Współrzędne ma 3, 3. Ok, ale nie tylko to można odczytać. Tu jest r kwadrat, czyli widzę, że r kwadrat jest równe 13. Pierwiastkuję to sobie. Widzę, że r jest równe pierwiastek z 13. No dobra. Czyli promień jest równy pierwiastek z 13. No to przetnie on oś y, czy nie? Przetnie w dwóch miejscach, a może w jednym, a może w ogóle nie przetnie? Jak to sprawdzić? No wiemy, że odległość do osi y To jest 3. Więc musimy zobaczyć, czy ten pierwiastek jest większy od trójki, czy nie. Oszacować go sobie, czyli albo po prostu wklepać w kalkulator jak leci i będziesz miał coś, przecinek coś, <laughs> czyli będziesz miał całości, będziesz wiedział, tak mniej więcej. Albo stwierdzić, że ten pierwiastek jest pomiędzy dwoma pierwiastkami, dziewiątką a szesnastką, czyli między trójką a czwórką. Czyli na pewno przetnie oś y w dwóch miejscach. Dobra, <laughs> mniej więcej tak. Ok. I chcą, żebyśmy wpisali właśnie współrzędne przecięcia się, czyli są to te punkty tutaj i tutaj. I ten promień, on jest przecież tu, tu i tu. I on ma mieć pierwiastek z 3. No i rozwiązania w zasadzie można zrobić w ten sposób, że no po pierwsze, już coś można odrzucić, tak? No bo jeżeli ma się przecinek z osią OY, to na pewno x będzie liczbą równą 0 w tych punktach, tak? Widać to. Czyli na pewno odpada nam już rozwiązanie C, odpada nam rozwiązanie któreś jeszcze? Nie, pozostałe mają zera w x-ach. No dobrze. No to w takim razie, jak to sprawdzić? Jakie współrzędne będzie miał, może napiszmy sobie tutaj punkt A i punkt B. Ja robię to tak. Rysuję trójkąt prostokątny. I z Pitagorasa mogę policzyć właśnie przekątną, którą znam. Czyli jeżeli będę znała to i będę znała to, to jestem w stanie z Pitagorasa przeliczyć sobie promień. Po prostu tego Pitagorasa ułożyć. I teraz zobacz. Tę odległość znamy. No bo co? Od 0 do 3. Tak? Czyli to jest po prostu 3. Delta x, czyli ta zmiana na x, to jest trójka. Tutaj mam pierwiastek z 3. 13, przepraszam. Pierwiastek z 13. Czyli tę długość delta y jestem w stanie wyliczyć. Delta oznacza mi po prostu zmianę, tak? No bo to nie jest konkretnie jakaś wartość, tylko to jest zmiana pomiędzy trójką a współrzędną y punktu A. Dobra.
Żeby Ci było łatwiej, to mogę tutaj wpisać po prostu y, czy tam jakiegoś, nie wiem, cokolwiek, z wpiszę, o, żeby się nie kojarzyło z żadnym x-em, y. Dobra, no to tak, ten pierwszy punkcik liczymy w ten sposób. 3 kwadrat plus z kwadrat to jest 13 pod pierwiastkiem do kwadratu, czyli 9 plus z kwadrat to jest 13. No więc z kwadrat to jest 13 minus 9, a więc 4. Odległość musi być liczbą dodatnią, czyli z będzie równe po prostu 2. I uwaga, współrzędna y punktu A to nie jest 2. My musimy do trójki dodać 2, tak? Bo przesuwamy się w górę. Czyli współrzędna y punktu A ma wartość, no x-ową to 0, ale y-ową ma wartość 3 plus 2, czyli to jest 0,5. To jest pierwszy punkcik już. No dobra, czyli w zasadzie odpowiedź B możemy odrzucić, bo już wiemy, że jeden z punktów to jest 0,5. Ok, zostaje nam do sprawdzenia to i to, czyli musimy policzyć tę wartość, tak? Akurat mi się tak narysowało, że ona jest w y równym też 0, ale to wcale nie znaczy, że tak będzie, bo po prostu to jest szkic. Ja nie rysowałam tego idealnie, tak? Od linijki, od cyrkla, nie. To jest orientacyjnie, czyli muszę wyliczyć współrzędną y teraz punktu B i robię to dosłownie tak samo. No tutaj jest 3, a tutaj muszę policzyć. Czyli wezmę sobie jakąś niewiadomą, wpiszę, niech to będzie A. Bo czemu nie? <laughs> Dobra, czyli robię znowu Pitagorasa. Jeszcze tak zaznaczę, że tu liczyłam punkt A, tu policzę punkt B, uważając, żeby nie wyjść na kamerkę, bo to mi się <laughs> czasem zdarza. Dobrze, czyli tak, 3 do drugiej znowu plus A do drugiej to się równa pierwiastek z 13 do drugiej. 9 plus A do drugiej to się równa 13, więc A kwadrat to się równa 13 minus 9, tak, czyli 4 znowu. No znowu, <laughs> po prostu. No dobra. W zasadzie nie musiałabym tego drugi raz liczyć, bo zobacz, jak te Pitagorasy wyglądają, tak? Zawsze jest trójka, zawsze jest trzynastka, więc te długości są jednakowe.
No i tyle, nie? Nie muszę tego pisać w ogóle. Wiem na pewno, że tutaj również będzie dwójka. Czyli poszłabym o 2 w dół od trójki, więc współrzędne punktu B mają tak, 0 i 3, tym razem odjąć 2, bo idziemy w dół. Czyli punkt B ma współrzędne 0, 1. I tyle. I to jest odpowiedź. Czyli tak, która to będzie? 0, 1 i 0, 5. Odpowiedź A. Proste? No, trzeba sobie rozrysować. Najlepiej dużo rysować. Dużo, bo wtedy pomysły przychodzą do głowy. Mam nadzieję, że zrobiłeś to dobrze.